Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale wideo zza kierownicy jednej, bez wątpienia, jednej z najważniejszych premier tego roku, a mianowicie zupełnie nowej Skody Octavii. Zaproszę Was do szybkiego obejścia samochodu dookoła, pokażę Wam auto w środku, jak wygląda, bo trochę się tutaj zmieniło, a potem wspólnie się nią przejedziemy. A więc tak, mili Państwo, z największą przyjemnością chciałbym Wam zaprezentować najnowsze wcielenie Skody Octavii. Przyznam się szczerze, że jak zobaczyłem ten samochód na pierwszych zdjęciach, jeszcze prasowych, to krótko mówiąc troszkę oniemiałem, bo nie spodziewałem się, że Skoda tak dobrze wystylizuje ten samochód, że nowa Octavia będzie tak ładnie, tak zachęcająco wyglądać. W linii przedniej, we froncie już widać, że nie mamy rozdzielonych reflektorów, tak jak to było w przypadku poprzednika po liftingu. No generalnie rzecz biorąc nie będę opisywał stylistyki, bo widzicie, jak to auto wygląda. Powiem tylko, że auto upodobniono do pozostałych modeli w gamie Skody, czyli między innymi do Kodiaka, Superba, Karoka czy najmniejszego Kamiqa. Większość z nich jest na moim kanale, możecie obejrzeć ich testy. Tutaj mamy ten bardziej praktyczny wymiar Octavii, czyli wersję kombi, dodatkowo bogato, naprawdę bogato wyposażoną wersję Style. Na tyle bogato wyposażoną, że w tym przypadku rachunek końcowy to niecałe 175 tysięcy złotych. Tak, za Octavię. Ale zaraz Wam pokażę, za co między innymi tutaj płacimy. Lakier metalizowany, błękit titan z 18-calowymi felgami. Mi do końca ta specyfikacja nie leży, jest troszkę bezpłciowa moim zdaniem. Myślę, że można Octavię wystylizować nieco ciekawiej, ale to jest kwestia mocno subiektywna. Na klapie bagażnika charakterystyczny napis Skoda, tak jak to w nowych modelach czeskiego producenta bywa. Klapa bagażnika, a propos klapy bagażnika, ona jest otwierana elektrycznie, możemy to również zrobić gestem stopą pod tylnym zderzakiem. Ona nam się otworzy prawie że bezszelestnie. No i zobaczcie, ile tutaj mamy miejsca. Oczywiście mamy, wiadomo, to jest Skoda, rozwiązania przemyślane. Przejście na dłuższe przedmioty, na przykład narty. Tutaj możemy elektrycznie odryglować sobie hak. Proszę bardzo. Tak to wygląda.
Kolejny wymiar praktyczny tego modelu. Hak sobie złożymy, o właśnie, bagażnik zamkniemy przyciskiem. Bogata wersja wyposażenia. A propos tego, klapę bagażnika możemy również otworzyć z pozycji kierowcy. Tutaj mamy praktyczną śmietniczkę, ale a propos tego wyposażenia, zobaczcie na fotele. To są fotele, oprócz tego, że są pokryte skórą, podgrzewane, wentylowane, ustawiane elektrycznie, z pamięcią ustawień dwustopniową, to są tak zwane Ergo Seat. Fotele, które mają być bardzo wygodne, dodatkowo mają opcję masażu. Muszę przyznać, że ten masaż jest całkiem przyjemny. Natomiast wymagają koszmarnej zupełnie dopłaty, bo to jest 13 tysięcy złotych za te fotele. Warto, nie warto? Są na pewno wygodne, nie można im tego odmówić. Przejdziemy dalej. Zobaczcie, ile tutaj się zmieniło. No, zmieniono środek nowej Octavii w sposób zupełny, można powiedzieć, jak na Skodę. Tutaj mamy taki przyjemny materiał na desce rozdzielczej. Oczywiście materiały miękkie, materiały bardzo dobrze spasowane. Tutaj widać i czuć, że czescy inżynierowie przyłożyli się do tego, żeby ten samochód dobrze wykończyć. Charakterystyczna kierownica, mocno w cudzysłowie pootwierana. Zobaczcie, ona jest dwuramienna w zasadzie. Tu mamy takie przejście, tu mamy przejścia po obydwu stronach. Z kierownicy możemy sterować cyfrowymi zegarami. Odpalimy samochód, to Wam to pokażę. Co jeszcze, jeśli chodzi o wyposażenie, włączymy zapłon. Mamy, i teraz fotel mi podjeżdża, mamy komfortowe wysiadanie z samochodu. Oczywiście można sobie to komfortowe wysiadanie wyłączyć. Tutaj dodatkowo czujnik martwego pola, cyfrowe zegary. One są w pewnym stopniu konfigurowalne, możemy sobie zmieniać ich widok. Zobaczcie, w ten sposób. Mamy kilka widoków. O właśnie. Możemy sobie na te cyfrowe zegary wrzucić pełną mapę, ona się w tym momencie uruchamia. O właśnie, możemy sobie wrzucić pełną mapę. Generalnie tych widoków jest 4. Taki najbardziej klasyczny, mi przynajmniej najbardziej odpowiada. Zostało kilka fizycznych przycisków, ale to tylko to, co tutaj widać. Niestety.
Nawet przy wyłączonym ekranie mimo wszystko mamy taki panel dotykowy na dole, gdzie mamy ustawienia temperatury klimatyzacji, czy owe podgrzewanie i wentylację foteli. To, co tutaj widać na tym ekranie, to jest konfigurowalne. Ja sobie tak to skonfigurowałem. Zobaczcie, ile tutaj mamy kafelek i to można sobie zmieniać, można sobie konfigurować. O właśnie. Są naprawdę w tym przypadku bardzo różne opcje. Można to ustawić pod siebie. To tak kilka rzeczy tylko Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy oczywiście oświetlenie ambiente, możemy sobie kolor tego podświetlenia zmieniać. Asystentów, zobaczcie. Tak jak mówiłem, jest to bogata wersja wyposażenia. Mamy tutaj sporo, bo mamy adaptacyjny tempomat, mamy oczywiście systemy wspomagające kierowcę, dbające o jego bezpieczeństwo, czy mające dbać o jego bezpieczeństwo. Natomiast powiem Wam szczerze, że tak, system multimedialny bardzo szybki, bardzo responsywny, przyjemny w odbiorze. Bardzo lubię tą nawigację, którą serwuje nam nie tylko Skoda, ale Volkswagen na przykład. Ale w porównaniu do poprzedniej Octavii ten wyświetlacz jest oczywiście większy, jest bardziej nowoczesny. Ten system został inaczej pomyślany, inaczej rozłożony i niestety, ale wydaje mi się, że jest to obsługa nieco mniej intuicyjna. Zobaczcie, tutaj na górze mamy takie podstawowe ustawienia i na przykład mamy wyłączanie systemu start-stop. Niemniej ja lubię jeździć z wyłączonym systemem start-stop i żeby go wyłączyć, to za każdym razem ten wyświetlacz niestety, ale muszę włączyć. Cały czas musi być włączony, bo jeśli on nie jest uruchomiony, to wtedy tego systemu na przykład nie wyłączymy. Trzeba się przeklikiwać przez różne menu i powiem Wam, że w pierwszym momencie, jak wsiadłem do tego samochodu, to no chwilę mi zajęło, zanim się z tym systemem zapoznałem, zobaczyłem, jak on działa, jak on funkcjonuje. Nie wydaje mi się, że jest to tak proste i tak intuicyjne, jak było w poprzedniku. Ale to są jakieś moje pierwsze wrażenia z jeżdżenia tym samochodem, z obsługi z tym systemem. Generalnie rzecz biorąc, większość elementów tego wyposażenia obsługujemy tutaj dotykowo, pomijając te przyciski, o których wspomniałem. Mamy indukcyjną ładowarkę, teraz wybierak w zasadzie to jest taka golareczka, skrzynia Shift by Wire. No jest DSG obsługiwane właśnie z pozycji takiej, jak wspomniałem, golareczki. Większość rzeczy dotykowo, bo na przykład głośność można sobie obsługiwać tutaj, przeciągając palcem. O właśnie. Albo z kierownicy. Dla mnie jest to wygodniejsze. Mamy, wspomniałem, szklany panoramiczny dach. Żeby odsunąć roletę, również to jest obsługa dotykowa. O, widzicie? Nawet lampki to jest obsługa dotykowa. Większość rzeczy została tutaj rozwiązana, większość elementów z obsługi została rozwiązana w sposób dotykowy, co mi osobiście nie do końca się podoba. Mamy jeszcze dodatkowo wyświetlacz head-up na szybie, nie na wysuwanym plastiku. Teraz jak mamy samochód jeszcze odpalony, on będzie krzyczał, ale chcę Wam pokazać, ile jest miejsca z tyłu, ponieważ fotel podjechał mi do przodu i o ile kiedy ten fotel jest odsunięty do tyłu, to moje kolana już mocno wpadają w ten fotel, tak teraz, no, mieszczę się. Mieszczę się, chociaż kolana dotykają mi już przedniego fotela. Nad głową jeszcze mam troszkę miejsca, mniej więcej tyle. Więc jest tutaj całkiem przyzwoicie. Mamy również trzecią strefę klimatyzacji, mamy gniazdo 230 V. Warto wspomnieć o tym, że większość gniazdek, tak jak to miało miejsce na przykład w Skali, w nowej Octavii również są to gniazda USB-C, więc warto o tym pamiętać. Jeszcze szybki rzut okiem kamery, jak to wygląda z tej pozycji. Trochę się zmieniło. Pytanie tylko, czy na lepsze. Zobaczcie jeszcze, jak ciekawie zostało rozwiązane to pociągnięcie klamki. Takie chromowane przez całe drzwi. Powiem Wam, że niby wersja wyposażenia bardzo bogata, bardzo obfita, ale w środku tego nie widać. Więcej powiem Wam zza kierownicy w czasie przejażdżki.
Pozycja wybieraczka w D i możemy jechać. Wspomniałem, że wersja, jaką otrzymałem do testu, to wersja Style. Natomiast krótko mówiąc, to jest odmiana top of the top, ponieważ oprócz tego, że jest to mocno doposażona wersja Style, to również odmiana wysokoprężna, połączona właśnie z siedmiobiegowym automatem DSG. Wersja wysokoprężna to oznacza, że pod maską mam silnik dwulitrowy TDI, niemieckie, dobre TDI o mocy 150 koni mechanicznych i całkiem poważnym momencie obrotowym 340 Nm. I co ja mogę powiedzieć o takim rozwiązaniu? No krótko mówiąc, z tym silnikiem Skoda jest absolutnym długodystansowcem. Absolutnym, ponieważ silnik jest przyjemnie żwawy, przyjemnie dynamiczny, czyni z nowej Octavii samochód całkiem dynamiczny. A do tego oczywiście ten silnik słychać, ponieważ ta jednostka nie grzeszy może fantastyczną kulturą pracy, natomiast jest całkiem nieźle wyciszona, więc to jest bez wątpienia jej plus. Jej największą natomiast zaletą jest zużycie paliwa, ponieważ ja się spodziewałem, że ten silnik będzie zużywał mało, nie będzie palił dużo i powiem Wam, że zrobiłem tym samochodem już około 600 km. Średnią z tego dystansu, a muszę tylko wspomnieć, że 2/3 tego dystansu spędziłem na ekspresówkach, czasami na autostradach, chociaż w większości sytuacji miałem ustawione 125 km na godzinę na adaptacyjnym tempomacie. I średnia z tego dystansu to tak naprawdę 4,5. Więc uważam, że jest to naprawdę bardzo ekonomiczna jednostka napędowa i pomimo pokonania tych 600, około 600 km, samochód nadal pokazuje mi zasięg ponad 300 km. Więc jeśli ktoś planuje robić duże przebiegi tym samochodem i planuje go użytkować, no typowo rodzinnie, jest to znakomity wybór. Tym bardziej, że z siedmiobiegowym, dwusprzęgłowym DSG ten silnik się bardzo dobrze dogaduje. Skrzynia działa moim zdaniem bez zarzutu, szybko, spontanicznie.
Coś, czego nie powiedziałem bodajże w przypadku testu Renault Espace. Tutaj, kiedy ja wciskam pedał gazu, to ta skrzynia od razu reaguje. Nie ma zwłoki, że tak powiem. Ona nie czeka, ona reaguje od razu. W Espasie było zupełnie inaczej. Tam naprawdę trzeba było dać wyraźny komunikat pedałem gazu, żeby samochód zaczął coś w ogóle robić. Tutaj natomiast działa to wszystko naprawdę znakomicie. Tak, lane assist. Działa to naprawdę znakomicie. Układ kierowniczy i zawieszenie, krótko mówiąc, są dostosowane do charakteru, do imidżu tego samochodu, można powiedzieć w ten sposób, ponieważ pracę obydwu elementów możemy sobie zmienić i dostosować w jakimś zakresie poprzez tryby pracy samochodu. Mamy tutaj kilka tych trybów pracy. I o ile w trybie komfort czy w trybie neutral, teraz mam na przykład tryb neutral, samochód ma charakterystykę dosyć bujającą, dosyć wygodną, komfortową, ewidentnie faworyzującą wygodę, o tyle ja nadal mam poczucie i świadomość tego, po czym jadę i wiem, co samochód robi. To samo jest z układem kierowniczym. Całe auto ewidentnie faworyzuje tutaj komfort użytkowania, nie jakąś chirurgiczną precyzję, natomiast nie jest źle, absolutnie nie mogę powiedzieć, że jestem zupełnie odizolowany od informacji, co robią koła, po czym jadę i jak wyglądają tam czeluści pod nami. Oczywiście ja w trybie indywidual ustawiłem tutaj sobie układ kierowniczy w tryb sport, zawieszenie również sobie utwardziłem, wtedy jest to naprawdę bardzo przyjemny balans pomiędzy owym komfortem użytkowania a takim rzeczywistym czuciem tego, co samochód robi. I nadal samochód w takich ustawieniach jest przyjemnie komfortowy na co dzień. Kiedy wcisnę przycisk Mode, wchodzimy tutaj w opcję Individual i możemy ją sobie konfigurować. Układ kierowniczy, napęd, nawet działanie adaptacyjnego tempomatu. Jest tutaj troszkę tych elementów. Asystent świateł, klimatyzacja. To jest raczej standard. Przejdziemy z powrotem w normal. Tak jest teraz optymalnie.
Co jeszcze mógłbym powiedzieć o nowej Octavii? Jest to samochód całkiem nieźle wyciszony. Całkiem przyjemnie tym samochodem się podróżuje. Nie mam tutaj jakiegoś markowego systemu audio typu Canton, ale gra to całkiem przyzwoicie. Nawet ten standardowy, niesygnowany żadnymi większymi markami. Jest tutaj naprawdę przyjemnie. Naprawdę przyjemnie. No, nie ma co ukrywać. Bańka z oczekiwaniami wobec nowej Octavii została rozdmuchana bardzo mocno. I ja się wcale nie dziwię, bo jeśli sam producent mówi o tym modelu, że jest to najważniejsza premiera, cytując spot reklamowy, najważniejsza premiera tego roku, to jednak trzeba było się mocno przyłożyć do tego, by ten samochód był tą najważniejszą premierą i żeby był to samochód znakomity. Reasumując, powiem Wam, że są tutaj elementy, które mi się nie podobają. Tak jak wspomniałem wcześniej, system multimedialny, pomimo tego, że responsywny, szybki, ze świetnymi grafikami, znakomicie to wszystko wygląda, można to sobie konfigurować, to jednak wydaje mi się, że intuicyjność tego systemu lepsza była w poprzedniku. Albo po prostu trzeba spędzić, najpewniej trzeba spędzić kilka wieczorów, rozgryźć ten system do najmniejszej informacji i mieć go w małym palcu. Wtedy sytuacja wyglądałaby inaczej. Natomiast ja mam kilka dni, żeby się z tym samochodem zapoznać. Coś, co jeszcze mi się nie podoba, to rozwiązanie tych otworów wentylacyjnych w części centralnej. W poprzedniku one były wyżej. Tutaj natomiast, kiedy mam włączoną klimatyzację i zimne powietrze, to mogę sobie to wyregulować, ale wyregulowanie tych otworów wentylacyjnych będzie skutkowało, że to lodowate powietrze będzie mi leciało albo na klatkę piersiową, albo na łokieć, tak jak teraz. I to, uwierzcie mi, nie jest przyjemne. Dziwię się, że mówię takie rzeczy w Skodzie, no ale mój Boże, no tak jest. Tak po prostu jest. Więc jeśli chodzi o moją opinię końcową o zupełnie nowej Skodzie Octavii, silnik znakomity, pomimo tego, że charakterystyczna kultura pracy dla TDI i samochód ogólnie rzecz biorąc znakomity, ale muszę swoją opinię rozbić na dwie części, ponieważ nowa Octavia jako produkt finalny, jako samochód, narzędzie, maszyna, którą dostajemy po opłaceniu odpowiednio wysokiej faktury w salonie i mając wobec tego samochodu oczekiwania, że będzie spełniał bardzo wiele naszych wymagań, będzie woził naszą rodzinę, będzie nam towarzyszył podczas długich dystansów, ale także podczas jeżdżenia po mieście. Myślę, że klient docelowy absolutnie się nie zawiedzie i to jest jedna z najlepszych, a może i najlepsza propozycja na pewno w swoim segmencie. To jest naprawdę bardzo mocny punkt, samochód bardzo dopracowany, bardzo dobrze spasowany również, wykonany, mocny punkt na motoryzacyjnej mapie dzisiejszych czasów, bez wątpienia. Nie mam co do tego wątpliwości. Natomiast jest jeszcze druga strona medalu i być może problem jest tutaj typowo we mnie, ale to, że nowa Octavia się mocno zmieniła, to widać, słychać i czuć. To Wam zresztą pokazałem. Zmieniła się stylistyka zewnętrzna, moim zdaniem jak najbardziej na plus. Nowa Octavia zmieniła się też mocno we wnętrzu. Większość elementów, jak wspomniałem, obsługuje się tutaj dotykowo. Już wyjechały z tego kokpitu proste, duże przyciski. Tak jak mówiłem, zostały tylko te tutaj poniżej tego ekranu z systemem multimedialnym, co i tak jest dobrą informacją, bo w nowym Golfie czy w nowym Audi A3 pod tym względem jest jeszcze słabiej. Słabiej w tym sensie, że tam po prostu nie ma przycisków, są tylko i wyłącznie panele dotykowe. Natomiast właśnie zaaplikowanie Octavii tej maksymalnej ilości paneli dotykowych, obsługi rolety dachowej dotykowo, obsługi samego dachu dotykowo. Tutaj wszystko jest dotykowe. Światełka, zobaczcie, też są dotykowe, to co pokazywałem. I możliwość konfigurowania tego, cyfrowych zegarów, konfigurowania, nieprzytomnego konfigurowania systemu multimedialnego. Powiem Wam, że to wszystko dla niektórych to na pewno będzie zaleta. I na pewno to docenią. Dla mnie to wszystko jest odrobinę przytłaczające. Nie jestem w stanie się do tego przyzwyczaić. Niektóre rozwiązania w tym samochodzie po prostu mi się nie podobają. Nie mogę się do nich przekonać. Więc mam o tym samochodzie mieszane uczucia.
Bo jako samochód, jak wspomniałem, jako produkt, to jest znakomita, absolutnie znakomita propozycja. Natomiast jako Skoda, zwyczajnie jako Skoda, jako nowa Octavia, gdzieś mi się trochę zagubił ten charakter tych starszych modeli. To nie jest do końca taka Skoda z taką obsługą, z takim poziomem intuicyjności, jaką znałem do tej pory. Wiem, że tutaj mocno wjechały czasy nowoczesne i starano się dostosować ten samochód do tego, by sprostał wymaganiom, nie wiem, klienta nowoczesnego, klienta na miarę XXI wieku. Pod takim kątem to auto na pewno spełnia założone zadanie, natomiast ja mam mieszane uczucia i powiem Wam, że dobrym podsumowaniem tego samochodu będzie stwierdzenie, że o ile poprzednią Octavię lubiłem, dobrze mi się w niej spędzało czas, dobrze mi się nią jeździło, o tyle nowa Octavia, przynajmniej po pierwszym spotkaniu, po trochę spędzeniu z nią czasu i pojeżdżeniu nią, ja ją bardzo szanuję. Bardzo ją szanuję za to, co oferuje, za to, jaka jest i za to, co może kierowcy zaproponować. Natomiast czy jest to jakaś chemia? Przyzwyczajenie? Chyba nie. Chyba jeszcze nie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tyle mam do powiedzenia o nowej Octavii w wydaniu kombi. Link do pełnego testu jak zwykle umieszczę w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego filmu jak najwięcej użytecznych informacji, przede wszystkim dla siebie, jeśli będziecie zainteresowani. A jeśli o czymś nie powiedziałem, bądź jesteście czegoś ciekawi, zadawajcie pytania w komentarzach. Chętnie na nie postaram się odpowiedzieć. A tymczasem żegnam się z Wami. Trzymajcie się.